Wyobraź sobie, że żyjesz na najniebezpieczniejszym serwerze w Minecraft, na którym gracze cały czas giną przez trapy innych graczy, więc ja podjąłem się tego wyzwania. Więc witam Was na anarchii. Więc zaczynam tutaj rozgrywkę, nagrywając ten film zrespiony gdzieś na mapie, która jest już pełna zgrifowana. Prawie bym spadł i stracił pierwsze życie. Nie wiem, po co ja tu wszedłem i teraz zejść stąd. Ach, tak. Tak, dobrze widzicie, właśnie straciłem moje pierwsze serce na tym serwerze. Następnie poszedłem na strefę AFK, aby trochę zarobić jakichś tam diamentów lub żelaza, aby je później sprzedać. No i 8 diamentów, 8 żelaza. No, chociaż sobie odbiorę kita. Muszę sobie zrobić siekierkę, abym mógł szybciej to drewno kopać, bo mi się nie chce tą łapką. Krowa. Pewnie się zdziwiliście, czemu się tak ucieszyłem na temat krowy. Po prostu ona jest bardzo rzadka na anarchii. Dobrze. Więc ustawiłem tutaj sobie set homa. Jak tutaj gdzieś będzie druga, to mogę zrobić farmę. <gasps> Stój. Stój, krówko. Tak, tak, tak.
Dobra, koniec już na dzisiaj. Więc teraz zaczynam w tym oto miejscu. Na początku wrzucę sobie sklep. Jakby tu. I jeszcze wczoraj uzbierałem 137 pieniążków. Chciałbym zrobić farmę trzciny, bo dobrze się ona sprzedaje. I teraz pójdę sobie do kopalni. Wiem, bardzo ciekawe. Ja zrobię. O, tutaj jest jakieś miejsce, gdzie po żelazo lub po coś innego pójść, abym sobie mógł to sprzedać. O, lapis jest na pewno do sprzedania. Sklep. Sobie sprawdzę. Ja w sumie jest coś takiego jak zadanie. No i 576 bloków kobla muszę wykopać. I otrzymam stówkę. No, opłacalne. Tylko ile to by było staków? Więc bez zbędnego czekania zacząłem kopać. Dobra, mam już pierwsze 100. Nie. Twórca. To bo to prawdziwy jest. Dobra, szybki SS-ik. Sklep. Hop, hop. Jej, mam 150 tych pieniążków. Już mogę? Nie mogę. Więc znowu spróbujemy taktykę Homa.
Siemano, dzisiaj jest już trzeci dzień grania na anarchii i dzisiaj jest ze mną mój widz. Było tu. Tu, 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 tu.
Sorki. Ej, abym cię mógł teraz zabić?
Nie.
Odwróć się za tobą. Więc ja się boję w ogóle tu wychodzić.
Ja się boję, że mnie ktoś zabije.
No, co to mamy? Jak ktoś będzie, to logamy. Kowadło!
Ej, oddaj mi.
Co?
Nie, no co to jest? Co to jest tam na górze? Pójście tam było chyba najgorszą decyzją tej anarchii.
O. Stary, myślisz o tym, co ja?
Co tam jest? Co? A no tak, myślę.
Myślisz o tym, co ja? Okej, to chodź po bloki.
A gdy już gadaliśmy na spokojnie. No bo tak każdy robi, jak ktoś kupi ten.
O! Stary, a ile tego było? Ile tego jest?
To jest każdy gracz. To ty się tam budujesz?
Tak.
<gasps> Gracz! Logaj! Logaj!
Ja jestem na górze. Ja się podbudowuję.
Ale logaj, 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 gracz tridentem.
Ty nie logaj.
Nie no, zginiesz. To jest gracz. Mam na nagraniu, mam nagrane. I tak mój jeden z sojuszników zginął. Tam jest gracz. Ty, bo... Dostałem 3 serca. Ty... Ja skądś kojarzę ten nick. Przecież on był na live. To jest mój widz. Dobra. Sprzedać. <gasps> Ale że to za darmo?
Witam Was w dniu czwartym z moim widzem.
Siemanko.
Siemano. Za ile czasu?
Poczekaj, kit. Za minutę 50.
Dobra, to wytłumaczymy na początku, o co chodzi.
No.
Bierzemy klucze z jego kita, on otwiera epicką i daje mi lód z niej, no a ja otwieram mu rzadką, no i on bierze lód. Jakby on bierze lód z tej rzadkiej. No i chyba prosto powiedziałem i na temat, dobrze.
No, no, powiedziałeś, prosto, prosto.
Albo zrobimy tak. <clears throat> Patrz, patrz.
No.
Ty otwierasz to i robisz coś takiego. Hokus pokus, niech będzie na przykład coś OP.
Dobra, dobra.
Ja tak patrzę, ja tutaj patrzę, a później idziemy do rzadkiej i robię hokus pokus, niech będzie coś OP, no i
Ej, to... Dobra.
voucher na VIP, to ja bym zazdrościł. <laughs>
Sprzedałbym se chyba.
No ja bym sprzedał na twoim miejscu, ale na pewno bym nie sprzedał czeka na 4000.
Ja też. Dobra.
Czary mary. Czekaj. Czary mary, niech będzie coś omega dobrego. 16 biblioteczek. Będzie na sprzedaż.
Dobra, to teraz ja.
Dobra.
Dobra. Fokus, fokus. Niech coś będzie dobrego. Totemik. Masz mieczyk 18%.
Co jest?
A zgadnij, wiesz naprawdę jaki trafiłem? Trafiłem ci?
No jak?
No, tu jest mieczyk 24%.
Aha! No to no. O co chodzi?
Patrz, co kupiłem.
Nie gadaj!
Zobacz, że to nie jest kłamstwo, że to jest, nie jest normalny, że to jest normalny trident.
No, o co ci chodzi?
Czekaj.
O, nie gadaj! Ej, to jest mocarne.
<laughs> No, będzie jak to do ucieczki, jak z jakimś typem będziemy walczyć.
Bo to będzie kozackie, tylko jeszcze mi trzeba będzie załatwić.
Że ty zlogasz, a ja, jak ja uciekam, to tym tridentem.
No, dobra.
A więc dzisiaj mamy dzień piąty z moim widzem.
Siemanko.
I tak jak w dniu czwartym otwieramy skrzynię, więc daję wymianę. A. Hokus pokus, oby było coś dobrego. Trójząb.
Co? Jo!
Ej, bo to jest dla ciebie.
Teraz ja.
Ej, a wiesz, że jedno okienko i by był Anaheum?
Tak?
No, dobra. To...
A teraz ja.
No teraz coś...
Hokus pokus, czary mary, niech coś będzie OP. Diamentowy kilof.
Żegnaj Trident. <laughs>
Czekaj, gdzie to... O!
A, czekaj, a jakie są enca? Nie, no dobra, nie, jednak nie jest taki zły. <laughs> Piątka, Unbreaking 3, Fortuna 3. Dobra. Aż w końcu zacząłem zarabiać. Mój widz dawał mi czeki na tysiące. Dawał mi lepsze zbroje i w ogóle. Aż w końcu. 16.
Mój miecz.
A na miecz, a na miecz. Mam! Mam! Pato!
Dla widzów, dla widzów.
Co dla widzów?
No, pokaż.
Dwa, dwa. I tak zdobyłem mój pierwszy anarchiczny item. I pewnie jesteście zdziwieni z tego powodu, że jakoś przez ten film nie gadałem o subskrypcji kanału, po prostu chciałem wam przerwać tego seansu. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, na przykład, że muszę zdobyć anarchiczny kilo, to zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka. Nie zmuszam.